Przepraszam was, najmilsi. Za sekundkę wrócę.
O najpiękniejsza. Jam jest książę, na którego czekałaś. Jesteśmy sobie przeznaczeni. Jesteśmy sobie pisani. Czy jesteś mężatką?
Nie.
To idealnie. Ukochana, oddaję ci całą swoją godność, całe swoje życie i całego siebie. Najdroższa, czy ty właśnie ten tego?
Na czym skończyłeś? Pobierzemy się, tak?
Czy ty też kiedyś tak miałaś? Oto 2Fresh.
To lepsze niż odświeżacz do powietrza. Wystarczy, że zanim skorzystasz z toalety, psikniesz kilka razy. Wtedy utworzy się czarodziejska powierzchnia ochronna, spod której nic się nie wydostanie. Żaden przykry zapach. Tak, jakby się nic nie wydarzyło. I wiesz tylko ty.
2Fresh. Odświeżacz toaletowy do użycia przed... Kup na www.twofresh.com.pl.